No witam po raz drugi, część druga naszego spotkania w dniu dzisiejszym. Założyłem słuchawki, może będzie lepiej słychać, bo zauważyłem, że ściąga wszystko z ulicy, a głos jest przytłumiony. A temat ten, który wcześniej poruszyliśmy, o życzliwości, o stosunkach międzyludzkich, która została ta kwestia poruszona w audycji Zygiego z Teksasu. I właśnie chciałbym się odnieść, taki krótki wstęp był w pierwszej części. Ja wiem, że zawsze dużo mówię i zbaczam z tematu. No cóż, taka moja wada. Musicie mnie też zrozumieć, że już tyle lat poza granicami kraju i łaknę kontaktu z polską mową. I mimo, że tak jak w Norwegii było bardzo dużo emigrantów, nawet legalnych, bo przeszło na tamte czasy przeszło 2 miliony samych Polaków. To była największa nacja emigracyjna w ówczesnym okresie w Norwegii. Tutaj też nie mało Polaków. No w Dumaguete może nie ma ich zbyt, teraz może jest więcej, ale jak ja przyjechałem, no to znalazłem tylko nieszczęśnika barana. Dosłownie barana. To będzie osobny program, osobny temat, jeżeli chodzi o barana. No, ma adekwatne nazwisko do swojej postawy, jaką reprezentuje. Nie obrażając nikogo, bo nie lubię krytykować, wręcz zawsze go wspierałem na różne sposoby, płakał nieraz, że hejtują go, a on tak przecież dobrze chce. Tak sobie nieraz pomyślałem, człowieku, zacznij mówić prawdę, mów tak jak jest, a ty kombinujesz, zarabiasz, ciągniesz od ludzi pieniędzy, żebrzesz. Byłeś happy, jak cię zatrudnili w jednej z firm, musiałeś pracować nocą, już narzekałeś, aż w końcu po roku czasu cię wyrzucili, bo po prostu nie spełniałeś oczekiwań tej firmy. I prawidłowo, byłeś leniem, leniwym, nie jesteś przyzwyczajony w ogóle z wykształcenia, jesteś jakimś tam po zawodówce budowlańcem, który nic nie potrafi, nie ma żadnej praktyki. A jeżeli chodzi o obsługę oprogramowań komputerów, jesteś samoukiem, więc jakie ty masz kwalifikacje, chłopcze? Ty mógłbyś być moim synem, bo ja mam córki starsze od ciebie.
Naprawdę starałem się być życzliwy dla tego barana. A poza tym on nie jest Polakiem, to musicie sobie zdawać sprawę. Łże jak pies. W okresie, kiedy był COVID, no to szczycił się tym, że mama dostaje pieniądze za to, że ludzi szczepi i należy się szczepić. I on mnie przekonywał do szczepień, wyrzucił mnie z portalu Dumaguete, bo głosiłem coś innego, co jemu nie było na rękę. On, powiedzmy, preferuje za pieniądze różnego rodzaju resorty i nigdy się od niego nie dowiecie, jak wygląda życie na Filipinach. Raz mu się zdarzyło pojechać głębiej w takie tereny mniej dostępne, kiedy był tajfun Rai, 16-17 grudzień 2021. Nasza organizacja dzięki mojej obecności tutaj naprawdę się spięła. Ja prywatnych pieniędzy poświęciłem przeszło 400 tysięcy peso, plus pieniądze, które dali różni ofiarodawcy, plus jakieś nieduże pieniądze, ale zawsze środki z zbiórki, którą przeprowadziło na tamte czasy NWK24. Także no było naprawdę czym dysponować. Ja niczego nie żałuję, owszem, moja rodzina, o ile to tak można nazwać, bo to chodzi mi o dzieci, bo innej rodziny nie mam. Moje dzieci wielce obrażone na mnie, że rozdaję cudzym ludziom pieniądze. No ale ja wydawałem wcześniej pieniądze na nich, żeby się mogły wykształcić, żebyśmy mogli się spotykać i tak dalej. No osobna historia, nie chcę do tego nawiązywać. W każdym bądź razie nie potrafią zrozumieć, że w dzisiejszych czasach są ludzie, którzy nie mają jedzenia, którzy nie mają co na siebie ubrać, nie mają gdzie mieszkać, nie mają wody, nie mają prądu. Tak, rok czasu mieszkałem no właśnie w takim rejonie, w dżungli, przy dżungli, ale cechuje jedna rzecz tych ludzi: życzliwość. Jeżeli chcecie znaleźć życzliwość, to idźcie do najniższego poziomu. Ja nie mówię o tych społecznościach typu Badziały, o czym... Przepraszam za te motocykle, ale tak to tutaj jest. Badział to jest coś w porównaniu do naszych Cyganów. Specyficzna nacja, oszuści, kłamcy, dużo przestępców, bandytów.
Na nich natknął się Damian Drazek, bardzo poczciwy youtuber, naprawdę możecie się z niego śmiać. Chłopak, no nie życzę nikomu takiego życia, jak on miał. Trochę go poznałem, nie spotkałem się z nim osobiście, rozmawialiśmy. On w jakimś takim najtrudniejszym dla mnie okresie, kiedy zostałem okradziony. Sorry, mam. Halo? No, zaraz wam coś powiem. No to naprawdę chłopak wielkie serducho ma, otwarte. Taki, ktoś by powiedział, naiwniak. Nie, to jest wielki człowiek. Damian jest specyficzny. Ma swoje, jak każdy za uszami, ma swoje wady, ale ma też bardzo wiele zalet. Jak bardzo różni się od Rafała Barana i Drazek był wcześniej na Filipinach, Baran się do niego przykleił. Drazek mu zaproponował jakąś współpracę. No oczywiście Baran żądny cały czas kasiory, nie potrafi współdziałać z innymi w dobrej wierze, tylko po prostu poszedł za kasą i wyłapał dziewczynę. Nie jest tak prawdą do końca, jak on to tłumaczy. Po prostu wyczuł chłopak, rodzina Krystyn jest bardzo bogata, ciotka szczególnie, bardzo przedsiębiorcza, znam tą kobietę, naprawdę wiele interesów prowadzi, od hotelu przez kurniki i inne rzeczy, restauracje i ma dziewczyna jaja, po prostu ma jaja, jak niewielu tutaj na Filipinach. Gdzieś tam się zetknęła z jakimś polinerem, nauczyła się pewnie tych rzeczy. Wychowała Krystyn i jej rodzeństwo, bo tam też nie było do końca wszystko w porządku w tej rodzinie. To już nieważne, ale w każdym bądź razie no, Baran się bardzo chętnie przykleił do Krystyn. Sam się kiedyś skarżył przy wódce, jak siedzieliśmy, raczej przy piwie, bo ja wódki nie pijam, nabombał się jak mały wieprz i zaczął śpiewać. No, jak wiecie, alkohol rozwiązuje język, zaczął płakać, jaka to Krystyn jest żądna tylko pieniędzy, co od niego szykuje, a tak naprawdę jest w drugą stronę. To on ślizgał się na jej pieniążkach, bo tutaj nie miał pracy, nie miał nic, później się zaczął tą youtuberkę. No ile może zarobić na tej youtuberce, z tego nie utrzymie rodziny. Ona chciałaby drugie dziecko, on się bronił. Teraz wielkim ojcem jest, a tak naprawdę no, mam zdjęcia, pokażę wam i on w żywe oczy powie, że on mnie nie zna. No wiecie co, śmiech, śmiech, śmiech na sali, naprawdę śmiech na sali. Wstyd mi za niego, współczuję jego rodzicom. No ale z tego, co on mówi, to To nie są Polacy, pochodzą z Krakowa, z pewnej szczególnej dzielnicy, także możecie mieć wyobrażenie tak naprawdę, co w tej skórze barana siedzi. Ale zostawmy barana. Mówimy o życzliwości, chociaż tutaj to też tej właśnie życzliwości. Jak już wspomniałem, bardzo fajnie spotkałem się z życzliwością w Norwegii. To szczególnie taki dla mnie był okres no, bardzo ciekawy. Przechodziłem szkolenie w tych siłach zbrojnych, konspiracyjnych. Nikt nawet się nie spostrzegł, że się szkolę, że od czasu do czasu znikam, wyjeżdżam, że coś się dzieje, że jeżdżę do Oslo na przykład, czy w jakieś inne rejony, że wyjeżdżam na jakiś okres czasu. Nikt się nie pokapował, nikt się nie pytał i dobrze, ale nauczyłem się nowych technik zarządzania, nowych technik pracy. Wyszkolono mnie, jeżeli chodzi o bankowość, o zastępstwo adwokackie, o różne myki religijne. No naprawdę zakres bardzo, bardzo szeroki, bardzo szeroka wiedza. Jakoś mi to dość fajnie wychodziło, za co dostałem w konsekwencji za miesięczny pobyt i całokształt mojej pracy, no, ten awans na majora, z którego wy się tak śmiejecie. No ale to proszę bardzo pojechać sobie chociaż turystycznie do Afganistanu, nawet teraz w tym okresie. No i nie musicie się znaleźć na linii frontu, tak jak ja, i ratować czy zetknąć się ze śmiercią. No zobaczymy, jakie wrażenie i wtedy zaczniemy rozmawiać, bo siedząc za komputerem, grając w różnego rodzaju gry, zabawy, tak naprawdę gówno wiecie, wy, <clears throat> którzy tak krytykujecie. Przywiązani jesteście do fotela, jak to mówi Darek Kwiecień, w którym macie sracz, obstawicie się żarciem, nie wyjdziecie na dwór, na świeże powietrze i mącicie. Jesteście zadaniowcami. Była próba właśnie, jeżeli chodzi o życzliwość, jakaś dziwna rzecz, że powiem wam, co mnie ciekawiło właśnie w Norwegii, tacy Turcy. Jeżeli jednemu się cokolwiek stało, obojętnie czy zawinił czy nie, cała społeczność w najbliższym otoczeniu jemu pomaga. Zrzuca się, składa, finansuje, on potem im jakoś tam odrabia, czy pomaga, nieważne. W każdym bądź razie wszyscy skupiają się w tym momencie na tej osobie, która jest zagrożona, czy ma jakiś problem.
To samo jeżeli chodzi o Indię, Pakistan, bo z tymi nacjami miałem tam do czynienia. Do dzisiaj bardzo mile wspominam jednego Hindusa, chociaż z wielu Hindusami miałem styczność, ale ten z Drobak, no szczególny, bardzo miła rodzina, bardzo fajny facet, remontowałem mu, zadowolony zawsze był. U pakistańskiej rodziny mieszkałem, obsługiwałem im 11 budynków. No też wydawali się uprzejmi, a na koniec się schamili to bardzo mocno. Ale to też zrobię film innym razem. Norwegowie no, mają specyficzny charakter, ale są uprzejmi, szczególnie jeżeli chodzi na przykład o różne instytucje, o biura i tak dalej. No to wynika też z różnych rzeczy, bo ich jest mało, im zależy na emigrantach, porządnych emigrantach, a bardzo sobie cenią Polaków, bo wiedzą, że Polak sobie z wszystkim poradzi, że Polak potrafi z niczego zrobić coś. Jak masz problem, wezwij Polaka, on ci go rozwiąże i to jest prawda. Jeżeli chodzi o Polaków za granicą, no to mam takie sygnały od dwóch córek, które mieszkają w Irlandii Północnej. To one też zawsze powtarzały, że nie ma nic gorszego jak drugi Polak za granicą, bo będzie kopał tak dołki i kiedy wyczuje, że ci troszeczkę lepiej by szło albo jakoś łatwiej masz, to będzie robił wszystko, nie żeby ci pomóc, żeby się cieszyć, tylko żeby ci właśnie utrudnić. No może teraz się coś zmieni, nie wiem. Są takie, teraz dobry okres jest na tak, jak wy to nazywacie wszyscy, przebudzenie. Ja to troszeczkę widzę inaczej. Mam bezpośrednie, można powiedzieć, informacje, no powiedzmy od prawie że źródła, co się potwierdza, pokrywa tutaj, jak obserwuję, bo <clears throat> tutaj jestem no, do obserwacji kręgów masońskich, Illuminati, Rotary Club i kościołów, szczególnie Kościoła katolickiego. Czy realizują te założenia, które mieli zaplanowane? No już wiadomo, że nic nie zrealizują z tego. Owszem, do pewnego okresu czasu ciągnęli na chama, próbowali, a już teraz spasowali. No, to widać ewidentnie po mojej osobie. Boją się. Dostali sygnał, pewien sygnał, bo zrobili błąd i to duży. No i na dzień dzisiejszy zobaczycie pewnie w niedługim czasie, w niedługiej przyszłości. Jak ja rozmawiam z ludźmi na ulicy, w szpitalu. Dzisiaj była taka sytuacja, dwóch policjantów prowadziło aresztanta. No, zahaczyłem tego aresztanta, mówię, jak potrzebujesz pomocy, to powiedz, ja ci pomogę, bo to są bandyci, nie? Ani słowem się nie odezwali. Normalnie to by ci policjant pogonił albo coś tam, za chwilę by patrol był u ciebie, już by cię zwinęli.
Ja jawnie mówię o przestępstwach korupcji gubernatora, majora, czyli wojewody, starosty czy burmistrza. I ja się z tym nie kryję. Oni filmy nakręcają, łapki w górę. No samo to, że przez przeszło rok czasu, bo już mija przeszło rok, w czerwcu był rok, jak mnie wyrzucono z tej miejscowości, gdzie mieszkałem razem z żoną i z dzieckiem. Jakoś przeżyłem. Ja głodny nie chodziłem. Miałem gdzie spać. No więc, wiecie, to też o czymś mówi. To mówi o życzliwości tych ludzi. Oni nie rozumieli, a teraz już mnie rozumieją, o co tutaj tak naprawdę chodzi. No i tworzą się grupy, powiem wam, od małych dzieci ze szkoły podstawowej, które udzielają mi informacji, instruują. Prawdopodobnie rodzice im tam przekazali, co mają powiedzieć, ale no zaskoczyli mnie. I w zamian za to po prostu no mają przyjść, jest pewien plan w stosunku do tych dzieci. Chcemy założyć klub kajakowy, bo tutaj na bulwarze trwa rewitalizacja rzeki. Ustabilizowanie, tam będą stoiska handlowe i knajpy. No i chcemy zrobić tor kajakowy, żeby te dzieci mogły trenować. Kajaki im zakupić i po prostu będziemy ich trenować. Mam kolegę, który był trenerem kadry olimpijskiej. Spod jego ręki wyszło wiele osób, które naprawdę doszły do wysokiego poziomu. Także kłaniam się nisko, pozdrawiam was wszystkich, bądźcie dla siebie życzliwi i od czasu do czasu życzliwie wspomnijcie Ernesta. Jak chcecie, możecie zafundować kawę, z czego się będę cieszył, a nic więcej nie potrzebuję. Bywajcie zdrowi, niech wam się darzy. Ernest.